Część zacieniona. Zacznę może od tej ciekawej trzmieliny. Nie wiem dokładnie, co to jest za gatunek. Gdzieś tam kiedyś czytałem mniej więcej, co to może być, ale oczywiście <laughs> na tą chwilę zapomniałem. Jest to jakaś taka trzmielina. Dorwałem ją w mieście. Ukorzeniłem sadzonki i tutaj też ładnie rośnie. Charakteryzuje się dość takimi dużymi liśćmi, przynajmniej dwukrotnie jeszcze większymi od tych. Ale na razie jeszcze jest młoda, więc może jeszcze nie ma takich docelowych. Ale charakteryzuje się też takim dość potężnym pokrojem. Nie taka jak taka typowa, która się tam pnie gdzieś po jakimś tam podporach czy i tym podobne, tylko takim sporym krzewem. No ciekawe, czy faktycznie tutaj powtórzy takie cechy. Tutaj dalej mahonie. Już tutaj ładnie będą owocować. Ciekawe, jakie przetwory można by zrobić z tychże jagódek. Tutaj nabierają też ładnego odcienia. Taka fajna, soczysta zieleń. W środku schowana w ciemności mała facja japońska, jedyna moja zimowana w gruncie. Też tutaj ładnie się ma. Choć jest tu, wydaje mi się, trochę jednak za ciemno dla niej, ale no musi sobie jakoś tu poradzić, wybić się poza tę mahonię. Tutaj mój najnowszy nabytek, ostrokrzew. Niedawno zakupiony. Też tutaj ciekawe, jak sobie będzie radził. Na razie jeszcze jest też dość mocno tutaj przytulony wewnątrz, tutaj zacieniony, no ale on to z biegiem czasu będzie ładnie do góry rósł. I także kolejny aspekt zimozielony. Tutaj dalej jeszcze jedna mahonia. Tutaj kwitnące liliowce i kolejne mahonie. Tutaj przechodząc pod forsycją, także mahonia. Dalej laurowiśnia odmiany rotundifolia. Też już ładnie także przeżyła zimę, już wychodzi ponad płot. Też jeszcze powinna w tym roku jeszcze raz, jeszcze raz przerosnąć. Też mniej więcej na taką samą długość. Tak przynajmniej było w zeszłym roku. Tutaj ładnie kwitnące. Jak zapomniałem, jak się nazywa, ale na pewno dodam tutaj. O czym tutaj jest dokładnie mowa. Tutaj cypryśnik wielkoszyszkowy Goldcrest Wilma, także tutaj ładnie, ładnie się już zazielenił. Szkoda, że go nie można bardzo trzymać w gruncie, bo wytrzymuje takie dość nieduże mrozy, tak do -5, -6, ale na pewno ma bardzo ładny pokrój. Tutaj dalej już bardziej już ocieniona część. Tutaj na pierwszym planie już widoczny języcznik zwyczajny, też już ładnie się zagęścił. Dalej fatsje japońskie. Jest to pierwsza z szeregu facji dalej już także rosnących. Tutaj nerecznica samcza, czy wiertlica samicza, raczej wiertlica samicza. Tak jestem pewien.
Tutaj mały, mały wawrzynek wilcza łyko, a pod nim paprotniki zimozielone. Tutaj paprotnik zaostrzony, tutaj z kolei podrzeń żebrowiec. Jeszcze taki jest dość mały, ale no to wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie. Za nimi tutaj uwagę od razu zwraca duża dicksonia antarktyczna. Już zaczęła także gwałtowny wzrost. Jeśli chodzi o liście, już są coraz to większe, coraz to masywniejsze. Jest już kawał paproci drzewiastej. Jeszcze pieniek nie jest jakiś tam specjalnie duży. Tutaj też zasięła mi się inna paproć. Po sposobie, w jakim się przesuwa, nie tworzy takiej regularnej rozety, więc to prawdopodobnie jest orlica, <laughs> więc trzeba się jej pozbyć, bo orlica może być naprawdę duża i tutaj zdominować całkowicie tą donicę. Może mi się uda jakoś ją przesadzić. Także dicksonia już też nabiera bardzo fajnych tu już kształtów. Tutaj dalej z kolei ogród całkowicie praktycznie zdominowany przez facje. Jest tu też naprawdę dużo, tylko w środku w nich rodzynek. Tutaj jest Fargesia rufa. To nie jest dla niej dobre stanowisko, powinno być w bardziej nasłonecznionym, ale to miała być Fargesia muriale właśnie, która by się bardziej tu nadawała. No chyba coś tam nie tak było w tym opisie, który tutaj <laughs> miałem pod nią. No ale cóż, no na razie jako tako rośnie, choć nie tak jak powinna. No ta facja już też naprawdę już ładnie się już zagęściła. Spore egzemplarze. A dalej mijając tutaj rower Błażeja, kącik dalej paprociowy, także już z facjami, bo mam ich naprawdę sporo. Tutaj pióropusznik strusi. Też tutaj robi robotę, naprawdę też trochę wygląda jak taka dicksonia, taka polska dicksonia. Pomiędzy nimi kolejna facja. Tak ją ustawiłem, żeby zaczęła tutaj sobie wychodzić z tej korony. Także nie powinno jej tutaj bardzo przeszkadzać. Tutaj dalej kolejna wiertlica samicza. I tutaj właściwy bambus do tego stanowiska. Fargesia muriale, Fargesia parasolowata. Także już ma bardzo tutaj już spore, takie już fajne, grube tyczki. Jeszcze te są jakieś tam strasznie grube, jak dla mnie, no już są wyższe ode mnie. Ta już jest akurat, tak bym powiedział, że nawet już na równi ze mną. Więc już też zaczęła spory już wzrost.
Tutaj także dalej wszystko okryte facjami. Taki się podszyt zrobił z facji. Taki tropikalny akcent. Tutaj za nimi duży, duży grejpfrut. Też już ładnie po przycięciu, już też zagęścił koronę. No ale no nie wiadomo, czy będzie miał dalej te kwiaty. Widocznie duży minus jest dla niego duża strata liści w okresie zimowania, ale póki co nie mam takich warunków, żeby mu zapewnić, przynajmniej już. No. Wcześniej był w pomieszczeniu, ale teraz już jest za duży na taką zabawę. No zobaczymy, jak to dalej będzie. Tutaj tamarillo, taka mniejsza sztuka, tu także dalej kolejne kufliki. Tutaj też taki większy. Za nim bananowiec Musa Basjoo. W takim stanowisku trochę półcienistym. Takim, żeby wychodził trochę z rogu. Także fajny daje efekt. No taki ornamentalny się trochę fajny zrobił. W każdą stronę listki powypuszczał. Tutaj dalej za nimi mały miłorząb. Po środku tutaj także pióropusznik strusi. No jest taki tutaj fajny taki zakątek, trochę japońsko-leśny, a można by powiedzieć, bo sporo tu jest takich roślin pochodzenia azjatyckiego. A dalej. I tutaj dalej kończący ogród zacieniony. Tutaj na pierwszym planie widoczna tu górująca, trochę jedna z dwóch moich metasekwoi, ta mniejsza. Tutaj pod spodem także kolejne paprocie, a pośród nich zrobione w zeszłym roku ukorzenienie powietrzne, tylko to odrostów, żeby sobie też trochę tych sadzonek porobić, wsadzić tutaj na tej drugiej mojej powierzchni. I widać, że już coś tam się dzieje. Tutaj widać korzonki, więc już niedługo można by już ją oddzielić. To ukorzenienie było zrobione w zeszłym roku i obawiałem się, że nic z tego nie będzie, bo taka zima była ostra, może tam poprzemarzało, ale widać, nic się nie stało, więc bardzo dobrze. Tutaj też ostatnia paproć i różanecznik. Jest to różanecznik odmiany Nowa Zembla. Bardzo ładnie kwit. To może też na koniec dorzucę zdjęcie, jak był w pełnej okazałości. Naprawdę bardzo mi się podoba ten różanecznik. Pasuje mu tutaj bardzo dobrze to stanowisko. Myślałem, że nie będzie kwit, bo różaneczniki jednak są takimi roślinami, które powinny być w warunkach takich półcienistych, nie takiego głębokiego cienia. Ale w sumie jakby się tutaj nie patrzeć, tutaj słońce świeci rano, tak i mniej więcej wieczorem. I nie jest znowu aż tak strasznie tutaj ciemno. I na koniec i tutaj jeszcze zaproszę do części czwartej, ostatniej, która opisze ogród warzywny z elementami egzotycznymi. Jak na razie pozdrawiam.